Cześć, jestem Maciek, a to jest kolejny odcinek z gry Football Team. Na początku zobaczymy sobie, jak wyglądały nasze poprzednie mecze. Potem przejdziemy do tego, czego oczekujecie najbardziej, czyli otwierania paczuszek. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, łapce w górę bądź w dół, a to dopiero po filmie, i o komentarzu pod spodem na temat miniserii, o której mówiłem w poprzednim filmie. Więc teraz przechodzimy do odcinka. Na początku, tak jak mówiłem, przechodzimy do tabeli naszej czwartej ligi hiszpańskiej i jak ona wygląda. Po 25 meczach mamy 8 punktów przewagi, co daje nam już prawdopodobnie awans i mistrzostwo, bo nie wierzę w to, że stracimy go. Co bardzo mi się podoba, mamy 0 przegranych, co widać, że mamy bardzo dobrą defensywę, strzelonych 101 goli. Zobaczcie, następny jest The Blues, który ma dopiero 77. Atak mocny. Obrona najmniej straconych goli w całej lidze, 13 tylko. Co to znaczy? Obrona dobra. Czyli w ogóle można powiedzieć, że wszystko mamy dobre. Co nas ratowało ostatnio? Wygraliśmy z antykomunistami. Trudny mecz był. Oni ostatnio naprawdę dobrze się uzbroili, jeśli chodzi o zawodników, i są mocną drużyną w przyszłym sezonie do awansu. Wygraliśmy 7-0 ze Spartanami. Wygraliśmy 3-1 z Partyzantem. Jak widzimy, ładna sytuacja. Również co nas uratowało, to to, że The Blues zremisowało, przegrało z Barceloną i to nam dało taką przewagę nad nimi. Więc nie ma co mówić, mamy pewny awans. Dobra. Krótka informacja na temat, co się działo, na jakiej jesteśmy pozycji. O, pamiętajcie jeszcze o Akademii. Jeśli chcecie do niej dołączyć, to zapraszam. Link pod spodem będzie do niej. Jeśli chcecie zacząć grę w Football Team, to zapraszam do reflinku pod spodem również. Dzięki niej macie 200 energii dodatkowej, co naprawdę na początku gry bardzo się przydaje. A teraz co? Paczuszki. Dobra, jesteśmy już w ekranie z paczuszkami i dzisiaj zrobimy jedną rzecz, o której mówił mi jeden z poznanych osób na grze, Waldes. Powiedział tak: otwórz 4 paczuszki srebrne. Nie, inaczej. Otwieraj srebrne paczuszki, dopóki nie wypadnie ci coś dobrego. Potem otwórz 4, a piątą otwórz złotą i wypadnie ci, kurczę, jeszcze coś lepszego. Więc co? Zaczynamy od srebrnych paczuszek. Wybieramy klucz i zobaczymy. Mam nadzieję, że na początku już od razu nam coś wypadnie ciekawego. Co leci? Co leci? Leci, leci. Szara koszulka The Blues. No nam to jest zbędne.
Nie ma co ukrywać, to jest nam akurat niepotrzebne. Dobra, otwieramy dalej, otwieramy dalej. Pamiętajcie o jutrzejszym meczu z Izraelem. Możecie w komentarzach pisać, jaki obstawiacie wynik. Ja mam nadzieję, że wygramy, ale po ostatnim meczu z Macedonią różnie to może bywać. Ale napiszcie w komentarzu, zobaczymy. Może ktoś z Was przepowie wynik. Dobra, przechodzimy dalej. Na razie nic nie mamy, na razie same srebrne paczuszki. Same srebrne przedmioty, które nam są po nic, do spalenia. Może teraz? No nie, no dalej koszulka Egiptu. Na nic, naprawdę na razie jest słabo. Na razie słabo, ale poczekajmy jeszcze poczekajmy. Może teraz. Może teraz nam coś wypadnie, no i dupa. I korki Słowenii. Nic, pójdzie wszystko na przepalenie, bo nam to niepotrzebne. Jakbym... Napiszcie też w komentarzach na przykład, co wam wypada. Może coś lepszego. Bo naprawdę trafić tutaj coś, kurczę, dobrego to jest koszulka RPA. Dupa. Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Musi nam wypaść, powiedzmy, przynajmniej niebieska karta. Przynajmniej uznajmy, że to jest już coś dobrego. Co nam teraz wypadnie? O, patrzcie. Patrzcie. Cisza. Nie ma nic. Dobra. Nie poddajemy się. Otwieramy kolejną srebrną paczuszkę. Może teraz. Może teraz. Może teraz. Uff. Między niebieską a czerwoną jest co? Szara. Dobra, teraz zamykamy oczy. Nie ma co, nie ma co. Zamknijcie razem ze mną oczy. Napiszcie, co teraz wylosowałem. Jaki kolor? Jaki kolor przewidujemy przyszłość? Cisza. I kurna, Peru. Dobra, ale walczymy do końca. Walczymy, nie poddajemy się. Zobaczymy, co tym razem nam wypadnie. Patrzymy. Patrzymy, może. Nie no, to jest po prostu żart. To jest żart. To jest po prostu żart. Ale może teraz. Może teraz trzeba na spokojnie podejść. Mamy. Już mamy. Patrzcie, prawie, prawie złota nam wypadła. To już dobrze, dobra. Mamy korki The Devils. Gra ofensywna plus 19. Dobra, uznajmy, że to jest ta dobra karta. Teraz co? Otwieramy 4 srebrne. Pierwsza srebrna. Pierwsza srebrna nam wypadnie. Zobaczymy, co będziemy mieć w niej. No nic. No nic w niej nie mamy. Otwieramy kolejną. Kolejna paczuszka to druga. Liczymy.
Liczymy druga. Znowu nam mamy... Kurna. Drugi raz blisko złotej karty. No trudno, ale coraz bliżej. Może kurczę faktycznie coś w tym jest. Trzecia paczuszka, którą otwieramy. Getty Chile. Przynajmniej ciepło. Dobra, nic nam nie wypadło. Otwieramy teraz jeszcze jedną. To już jest czwarta paczka, więc za chwilę otwieramy złotą paczuszkę i zobaczymy, co nam wypadnie w niej. No tutaj już widzimy, że nic dobrego nam nie wypadło, więc teraz otwieramy złotą paczkę i liczymy na to, że wypadnie nam kurna platyna. I otwieramy jedną złotą paczkę i co? Liczymy na łód szczęścia. Zamknę oczy nawet, bo wierzę, że Waldes miał rację i teraz wyjdzie nam złota. 3, 4. No jak widzimy, złotej nie mamy, ale otworzymy sobie jeszcze z 4 złote paczuszki, bo co? Bo możemy. Dobra, próbujemy. Może jeszcze coś nam wypadnie, może, no nie, nie, nie. Naprawdę to jest straszne. Ale przy okazji pamiętajcie o subskrypcji kanału. Bo szykują się naprawdę dobre filmiki. I z gry... Patrzcie! O kurdeczka, panie! Koszulka Danii plus 37 do czytania gry. Może nie za pierwszym razem, ale trzecia żółta z paczka i mamy już ładnie. A nam już się przyda, jesteśmy obrońcami, więc czytanie gry na plus. Co nam znowu wypadnie teraz? Koszulka Hondurasu, stałe fragmenty gry. No nic, no to nam akurat się nie przyda. Pamiętajcie o tych komentarzach na temat miniserii, gdzie będziemy budować razem, pokazywać Wam, jak trzeba trenować i w co ubierać swoich zawodników. Tutaj macie nawet kartę na górze, będziecie mieli do poprzedniego filmiku, gdzie właśnie komentujcie i piszcie, co byście chcieli mieć. Otworzymy sobie jeszcze jedną srebrną paczuszkę, tak na próbę. I co nam wypadło? Mamy? No nie mamy, dobra. Trudno, otwieramy jeszcze jedną złotą. Taki miksik zrobimy i co? I to będzie już na dzisiaj ostatnia paczuszka. Zobaczymy tylko, co nam wypadnie.
I wypadło nam, no wypadło. No nic nam nie wypadło. Spodenki Bułgarii, trudno. Czasem trzeba przeżyć to. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Ja zapraszam do subskrypcji kanału, łapka w górę bądź w dół. Wiecie, co z tym zrobić. Dobra, i niebawem będą kolejne filmiki, będą newsy, będzie gra Football Team, bo widzę, że naprawdę to lubicie i piszecie do mnie, żeby były kolejne odcinki, więc nic innego mi nie pozostaje, jak dla was je tworzyć. I co? I na razie to wszystko, no i do zobaczenia.